Cześć, cześć.
O, cześć, cześć. <laughs> Jesteś szybszy od ojca normalnie. A ja ci chciałem, synku, powiedzieć o reinkarnacji.
Co?
Co to takiego jest reinkarnacja? Oczywiście nie zrozumiesz tego teraz, ale może w przyszłości, może kiedyś, jeśli zechcesz posłuchać, co ojciec miał na ten temat do powiedzenia, to sobie włączysz i... I powiem ci, że wiesz, dlaczego inkarnowałeś, inkarnowałeś w tą rodzinę, dlaczego wybrałeś sobie takiego ojca, dlaczego wybrałeś taką matkę. Dlatego, że pragnąłeś to zrobić. Pragnąłeś się związać z pewną ideą. Pragnąłeś się związać z pewnymi ludźmi, ale nie osobowo jako ludźmi, ale jako ludźmi, którzy są jacyś określeni, w jakiś sposób określeni, są, są sobą. I e, ta jakość, można powiedzieć, tych rodziców ci odpowiadała. Czułeś, bardziej czy mniej świadomie, ale czułeś, na jakiej podstawie? Na podstawie swoich obserwacji. Oglądałeś wcześniej, w poprzednim wcieleniu, jak byłeś jakąś dorosłą osobą, to ktoś ci się podobał, a ktoś ci się mniej podobał. Z kimś chciałeś przebywać, a z kimś nie chciałeś przebywać. I to pragnienie przebywania z tymi ludźmi, z tamtymi wcześniej, i z, tym, z tą esencją, z tą jakością, z tą ideą, w której tamci ludzie funkcjonowali, spowodowało, że wybrałeś sobie właśnie takich rodziców. I tak się dzieje z każdym z nas. I z każdym z nas tak się stanie. Jak będziemy umierać, to te rzeczy, które będziemy kochać, do których będziemy dążyć, które będą nam się podobały, to one określą nasze kolejne wcielenie. I nie tylko ludzie, ale i przedmioty, ale i zajęcia, sytuacje. Ktoś, kto będzie bardzo pragnął wygrać na wojnie, wcieli się w takie miejsce, gdzie będzie mógł uczestniczyć w tej wojnie, być może wygrać. No a na pewno będzie, no bo on musi czegoś, musi coś, czegoś doświadczyć. Nie wiadomo jeszcze, jaki będzie wynik tego, ale będzie miał taką okazję. I w związku z tym pojawi się w rodzinie generała na przykład, jak będzie potrzebował być <laughs> na wysokim stanowisku i tak dalej. A może będzie chciał być prezydentem, a może lekarzem, a może będzie mu się podobało Niesamowicie jakiś produkt, na przykład ten sławny garnek elektryczny, który robi różne wspaniałe rzeczy. I jeżeli jego życie zwiąże się z tym garnkiem i on będzie tak pragnął posiadać, mieć, sprzedawać, zajmować się, naprawiać i tym podobne, to następne wcielenie będzie być może w jego opakowaniu tego garnka.
No.
Być może zagra nienagannie działający mechanizm, jeśli tak się wczuje w, w mechanizm tego, tego garnka i tak będzie go potrafił konstruować. Albo jakiś pojazd to będzie, albo coś tam. Są jeszcze zwierzęce inkarnacje i to też zależy od was, co wybieracie. A dzisiaj jest poniedziałek, prawda? Dzień wyboru. Jecie różne idee, różne wspaniałe produkty i te produkty albo wam się podobają, albo nie i zakochujecie się w którymś, potem bardziej, bardziej, aż staje się to waszym przyzwyczajeniem i ostatecznie umieracie z tym przyzwyczajeniem, z tą wizją tego produktu, z tej oso- wizją osoby, idei. Być może to będzie idea Boga, być może to będzie idea szatana. Tak czy inaczej, kolejne wcielenie będzie wam dane dokładnie tak, jak sobie tego życzycie. I życzę wam tego z całego serca, żebyście sobie i tobie, synku, jak już <laughs> będziesz starszy i będziesz chciał umierać, i tobie też, to wybierz sobie,
Nie.
a na wstępie powinienem to powiedzieć, ale na koniec wam powiem, że dziękuję wam bardzo, że wybraliście tą inkarnację tutaj ze mną i mam nadzieję, że będziecie dobrze używać jej zgodnie z przeznaczeniem. Pozdrawiamy wam was i ciebie, synku, z przyszłości pozdrawiam. I ty możesz zakończyć tą rozmowę z naszymi słuchaczami, jeżeli tacy istnieją.
No.
No, pa!
Pa.
Cześć! Miki? Miki też powie cześć?
Pa.
Cześć!